Jest kolejny projekt ustawy dotyczący, nazywamy go lokalna półka. Chodzi o to, że w latach 90., 2000 sprzedaliśmy nasz rynek detaliczny. Weszło całe mnóstwo, tak zrozumiałem aluzję, zewnętrznych firm, zewnętrznych supermarketów, które sprzedają swoje produkty. Dlatego też ta lokalna półka, rząd powinien zmusić te zagraniczne supermarkety do kupowania naszych lokalnych produktów, produktów z rynku lokalnego. I zdefiniowaliśmy to w ten sposób, że jeżeli w danym powiecie jest dana produkcja, to mają być sprzedawane te produkty. Jeżeli nie ma w tym powiecie, to w województwie i województwach sąsiednich. To zabezpieczyłoby polski rynek przed tym i przed produktami ukraińskimi, i przed produktami z Mercosuru, a nawet przed produktami z Niemiec.